Podobno dowiedziałem się, że taki bug, jeżeli będziemy mili, nie będziemy ciulowaci jak ty na przykład, no to wtedy dostaniemy itemy i dostaniemy jeszcze ulepszenia przede wszystkim ja, bo ty jesteś pida. Ale no! Musimy mieć kamień najpierw. Ale nie wiem.
Czemu ty masz już sto monet? Otwórz tą skrzynkę.
No, nawet mi się liczba nie pomniejszyła, to coś musiało się zbugować z tą grą.
Kurde, chciałem ci to ukraść.
Mogę chyba biegać nawet w nieskończoność, bo wszystko mi nie opada. A mój komputer jest głośny jak nie wiem co.
Ej, zostaw! Zostaw, ty masz yy, od Boga wszystko. O.
A! Zapomniałem! A czekaj, bo ja kamień zabiorę mogę. Czekaj, tylko pozwól mi zabrać kamień i ja ich wszystkich posprzątam. Spokojnie, Natan, nie ma co się bać.
Typie.
Wszystko jest pod kontrolą. Wszystko jest pod kontrolą.
Nie, u mnie nie.
To ci pomogę.
Jak ty nawet jednego nie zabijesz tym kamieniem.
No bo mam kamień.
Jak ty, jak on jeszcze zginął?
Bo coś mi się z grą zbugowało i jakieś kody mi tam pogliczowało i wszystko mam praktycznie na sto. Mogę je modyfikować, chyba. Uciekaj! No uciekaj! No Natan!
Déjà vu, déjà vu, déjà vu.
No uciekaj!
Kurwa, mam pięćdziesiąt H P.
Bo jeden za chwilę ciebie kamieniem rzuci i cię rozdzieli na pół.
O! To ty tam byj, ja sobie pójdę.
Co o? No jak cię zabiją, to nie moja sprawa.
A jak ciebie zabiją, że masz zero H P?
Natan, bo oni tu już idą! Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Mam łopatę! O, jestem buch, super bohaterem! Eh, eh, eh.
A czemu ja nigdy nie dostałem?
Może byłeś ciulowaty. A, a.
Bogu proszę, Bogu proszę, Bogu.
A ty uciekaj, ty nie masz, ty nie masz nieskończoności H P. No nie, no nie bądź taki, bo za chwilę zginiesz.
Nie, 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 nie.
<laughs> Za chwilę zginiesz.
Ja jestem na strzał od tego pyskiaka. Uciekać mi. Nie do wody, nie do wody. No i po mnie, no i po mnie, pana to. Bogu proszę, daj mi cały najlepszy set, daj mi cały najlepszy set, będę miły dla Boga.
A! Wilki, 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 wilki!
Tylko daj mi na, cały najlepszy set, z mieczem najlepszy.
No co to jest?
Po, poproszę.
<laughs> Co się stało?
Nie wiem, co nie tam zapierdoliło.
Chyba też coś dał. Pewnie ja zadałem. Ja zadałem czterdzieści jeden.
To patrz na to.
O! Mam bladę. To masz to blade, ale to, to blade nie jest mi potrzebne. Masz jeszcze Ancient Bone.
To To?
Masz jakąś konkretną broń. Palas.
Kicy, kicy, tu, tu, cica. Pif, paf, jak kocica. Zakochała się w kocicie. Kocica na to mówi, że jej.
O, rano też daje. Rano też daje. Podobno. Bo ten napisał teraz na Skype'ie. Mam dużo...
Co to jest? Nie wiem w ogóle.
Nie, nie wiesz? Dobra, podobno daje. Ej, Nathan dał ci coś? Nathan. Nathan.
Co?
Dał ci coś?
No właśnie nie.
A, bo mi dał.
A!
Może byłeś ciulowaty, ale dał mi dwie rzeczy. No ale masz do kolekcji. Dobra, teraz musimy go zabić.
Tego tytana, dobra. Tylko ja nie mam żadnych ulepszeń.
Ja też nie mam. Nic nie mam, nie mam. Nic nie mam. Ja nic nie mam! O, ta tabletka.
To ty masz go na strzała.
Nie na strzał. O kurde, ale, ale poleciał teraz wszystkich zabić.
Dobra, zabiję ich. Błagam, nie golemy, nie golemy. Psiaki. Siemano.
No ja ci pomogę, bo wyglądasz jak jakiś debil, który nie potrafi biegać.
A ty wyglądasz jak psiak.
O, soczek, super.
Ja go zabrałem.
Teraz tymi tytanami. Jo pierdziele, jaki mam knockback! Że go wywalił?
Ej, snajper stopę.
Jaki snajper z sopę.
Ja, jak on daleko poleciał.
Gdzie? On serio daleko poleciał?
Pokażę ci.
Aż takiego mam.
Patrz, stamtąd gdzieś dotąd.
Natan, musimy znaleźć tą mapę, bo musimy odnaleźć ten statek. Czekaj, czy ja widzę villagerów?
No.
Natan.
Tak!
O kurde, bo mam dwa tysiące dwieście dziesięć H P, nie wiem skąd.
Wiesz co ja chcę?
Chyba przez tego Dracula.
Wiesz co ja chcę od bogat...
Co?
dwa tysiące coinów.
Czemu?
Bo to mi się wygląda najbardziej, co mi się opłaca. Tylko nie otwieraj tych skrzynek.
A czemu nie? Co mi się stanie?
Bo cię zabiją!
No nie wiedzieć, nic się nie dzieje. osiemdziesiąt monetek, których nigdy nie zebrę. Widzisz, nic się nie dzieje, ty jakiś słaby jesteś po prostu. Nie wiem, otwórz tę tą skrzynkę.
Bo? Sam się ją otworzę.
Mogę?
No.
O, a mitylowy miecz.
Ej, a tam była mapa!
Ty, a co? Oni mnie atakują! Zdychać! Zdychajcie! A, a. Ha!
Przepraszam.
Masz. Masz to. Mam damage'a trzy tysiące pięćset. Czyli mi się chyba uda coś dokonać w życiu. Ty! Bóg coś chyba daje.
Co?
Pisze mi, pisze mi, pisze mi.
Jesteś?
Natan? No jestem.
Dobra. Tym razem... O!
Co dostałeś?
Buty tyle. Dobra, możemy iść. Tam.
O kur... Gdzie? O, dobra, widzę.
Otwórzmy te skrzynki. Badziebie.
Ale nagle, czemu nas zaatakowali tak bez powodu?
No bo ich okradłeś.
Nic nie ukradłem.
O, to co innego zrobiłeś?
Nie wiem. A! Zdychaj.
Czy ty się przez... Kurde, jestem fest głodny.
Serio? To może następnym razem dostaniesz coś.
Tak.
Widzisz ten statek? To musimy go odbudować.
Ej! Dostaję klety. O ty!
Spokojnie, no to ja się tym wszystkim zajmę. Ja jestem mistrzem.
O może się to nie ba... Bo nas głodu.
No nie mam. Jabłka sobie tylko zbieraj.
Pa, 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 suka.
No tu masz, Natan, jedzenie. Tu masz gulpon mushroom. Nie mogę tego otworzyć, bo mam kurde maksymalną liczbę sto. Może mi się kodzie zniszczyło.
Nie, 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 nie.
Żyjesz? No chyba mam odpowiedź, to co teraz mówiłeś. Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś. O, chyba cię widzę. Odrodzę cię. Za pięćdziesiąt siedem sekund. Ale wszystko się rozsypało.
A może Bóg mnie uleczy?
No nie wiem.
Ale może Bóg mnie uleczy.
Nigdy cię nie uleczy. Co myślisz?
Ale ten Bóg...
Ale się wszystko rozsypało.
A, a gdzie moje itemy?
Większość ci pożyczyłem.
Jak to pożyczyłeś?
Mam jedenaście tysięcy dwieście dziesięć życia.
Tam statek, widzę go.
No widzisz go, ciekawe jak.
Dobra, tutaj mamy buciki.
Muszę czekać na ciebie, żeby coś Bóg dał.
No, a wiesz, jak nie zdążymy do piętnastej, znaczy do szesnastej, to on nam nie da.
A to nie moja wina, że ty zdechłeś, bo ty jesteś ciulowaty w tę grę.
Nie no, szybciej, szybciej, szybciej.
Dobra, bierz to wszystko i idziemy tam. I tu jest twoje blade. I tutaj jest coś do jakiegoś młota. Ale ja tam płynę, nie wiem jak ty.
To ale pływanie to jest jeden z szybszych transportów.
Wolniejszych.
No patrz, jak ja popylam.
Popylasz jak papa Smurf.
Ja driftuję w wodzie po prostu. No popatrz, gdzie ty jesteś.
Ej, no właśnie.
Musimy to odbudować, Natan.
Poczekajmy do nocy i się spytajmy razem Boga, czy nam da po sto drewna.
Może więcej trochę.
I gemy. Gemy niech nam da. Bo wiem, że tu gemy są potrzebne.
Czekaj. Eee, chyba mam wszystkie rzeczy. Możemy już dzisiaj odpływać.
Ej, tu musisz...
Jak zginiesz, Natan, to będziesz moim honorem.
Ej, ale... Poczekaj! Musimy jeszcze do Boga poj... Yy, spytać się, czy nam ten... Czy nam przypadkiem nie da łuku.
A po co na łuk?
Aj, jak to smok, no to on lata.
No w sumie masz rację.
Więc najlepszy łuk z najlepszymi strzałami, to poprosimy.
Najlepszy łuk z najlepszymi strzałami. No to ty będziesz to mieć.
I to raz...
Ja nie potrzebuję. Bo mam trzysta tego, więc...
Okej, to... To się go spytaj, czy niech ci da strzały, bo tylko jedną rzecz od niego można za- wyżebrać.
To już trzeciego dnia będziemy już y, odpływać, mam rozumieć.
No.
Tylko nie wiem, co teraz trzeba jeszcze odbudować.
E, to!
A, jeszcze to.
Jak tam się dostać? A, ty masz...
A gdzie to się robi? A tu.
Dobra, mamy. Patrz, może...
Możemy odpływać, ale poczekajmy.
Ej, nie klikaj E.
Bo się wszystko zatopi.
Koło pisze...
Ale nie teraz.
Dobra. Dwudziesta trzecia nam daje itemy podobno. On mi napisał na Messengerze jeszcze godzinka.
Ale trochę się boję tutaj być. Jak odpłyniemy, to już nie, nie wejdziemy do mózg.
Nie wyjdziemy, a może jakieś inne odcinki się nagra. No właśnie.
No. Po dwudziestej trzeciej nie dam. O, jest. Jest dwudziesta trzecia. O, coś mi pisze.
Dobra, daj. Byliśmy.
Klikłeś pewnie E.
A ty też.
Natan, jesteś gotowy?
Nie mam strzał. Do łuku. Masz strzały od Boga?
Mam strzały. Ogniowe jakieś.
Dostałem od Boga.
Masz. sto dwadzieścia pięć strzał.
Ale ja nie mam nic.
Ty masz łuk.
Bob! O nie, strzelaj w niego! Bierz łuk! A! Natan, bo ty za chwilę umrzesz, bo tu fireballami strzela.
A co do mnie strzelasz, gnojku?
A! A! Strzelaj w niego!
Strzelam!
Tylko uważaj na jego strzały, ja nie mogę. Leci tu! Idzie tu, idzie tu! A! Atakuj! Atak!
Atak, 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 atak.
Atak! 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 A! Dzień trzeci! Atak! Atak! Atak!
Tak.
Sotoro! A! A! Odlatuję! Szybko, Natan, strzelaj w niego!
Kurde, co on znowu?
Jesteś w wodzie?
Tak, ale wchodzę. Co to za laser?
Dobra, gdzie on jest? Strzelaj w niego, albo daj mi, daj mi strzał! Natan, uciekaj!
A bo ja nie...
Uciekaj! I.
Daj mu na łóżko, żeby przeleciał na dół.
I. I.
Na dół.
E.
Leci na dół, leci, leci. Po...
A.
Posłuchał się mnie.
E. E.
Dawaj, atakuj go.
E. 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 Zabiłeś mojego przyjaciela i brat! Wszystko jedno i cię zabiję! A!
Jest! Jest!
O.
Jest!
O.
Jest!
O.
Jest!
Udało nam się!
Te trzy dni!
Jest! Łopatą go zabiłem! Dzięki za oglądanie! Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie mi trzysta złotych na Allegro. Pa, pa!
Pa!